Hm. Przydałaby się porażająca amunicja. To są jacyś ludzie. No tak. Czy ktoś ich zmusza do kopania w tych ruinach?
Też to widzicie?
Zaćmienie. Pewnie zmuszają Taru, żeby dla nich pracowali. Muszę dostać się do tych ruin i dowiedzieć, co w nim.
Atakują wykopaliska! Strzelam!
Maszyny wyglądają na zaginione. Lepiej uważać.
Dalej, no dalej!
Jak jej się to udaje?
Cudzoziemka!
To już wszyscy. Teraz muszę wejść do tych ruin. Pokrzyżować plany Wezrecha.
Hej! Pomogę ci wejść.
Pogadajmy.
Hej, ty! Pomogę ci wejść. Nie otworzysz z tej strony. Ma jakiś specjalny zamek. Dranie z zaćmienia. Dobrze im tak.
Czyli Wezre znalazł sobie fortecę z prawdziwego zdarzenia.
Słuchaj. Chcesz ich zaskoczyć? Wykorzystaj górne rusztowanie. Południowy mur nie jest jeszcze gotowy. Wezre ukrył się po drugiej stronie jamy.
Kim jesteś? Jesteście.
Jestem Jew. Z plemienia Utaru. Zaćmienie grasowało wokół pieśni ziemi i porywało naszych ludzi.
Zarobiłbym się na śmierć, gdyby nie ty.
Więc zaćmienie was porwało.
Ta. Ruszyłem e, na wyprawę, zanim mnie pochwycili.
Wyprawę?
No, raczej na poszukiwania złomu. Pieśń ziemi nie jest zbyt bezpieczna. Mało jedzenia, mało pracy. Oczywiście, sto razy lepiej niż w tym szambie. W przyszłości zostanę w pobliżu domu.
Pozostali uciekli. Nic im nie będzie?
Popędzą do pieśni ziemi. Pewnie uda im się tam dotrzeć. Raczej martwię się o tych, co zostali w środku. Oni wciąż nie mogą wyjść.
Będę ich wypatrywać. Wiesz przypadkiem, czego mam się spodziewać?
Zbirów zaćmienia, zabójczych maszyn, strasznej broni przedwiecznych.
Wiesz, jakiej broni?
Co za pytanie. Ja się cieszyłem z każdej chwili bez bicia. Ale ich wódz zawsze brzęczał o władaniu pradawną mocą śmierci.
To nie brzmi dobrze. Powinieneś chyba wrócić.
I stracić okazję na zemstę? Pomogę ci!
Więc zostań tu i zostaw walkę mnie. Jeśli kogoś uratuję, to widok twojej twarzy ich ucieszy.
<laughs> No to życzę ci szczęścia. Ja sobie posiedzę i popatrzę.
Co tu się stało? Przedwieczni musieli tu stoczyć jakąś ciężką bitwę.
Wszystkie wysunięte pozycje stracone. Wszystkie wysunięte pozycje stracone. U S R C nie odpowiada. W skrócie mamy przesrane. Jakieś sugestie?
Wciąż mamy jeszcze F A I. Jak tylko maszyny się tu wedrą, wysadzamy wszystko w cholerę. Zabierzemy je ze sobą.
Desperackie. Podoba mi się. Wykonać. Do zobaczenia w niebie, żołnierzu.
Jeśli to jest bomba, którą znalazł Wezra, to muszę go powstrzymać. Przedwieczni stoczyli tu zaciekły bój. To miejsce chyba było oblężone.
Ludzie cienia. Krew i pot niewolników zrosiły to pradawne pole bitwy. Niebawem zbierzemy żniwo naszego przeznaczenia.
Tędy mogę wejść. No, to idzie do plecaka.
Na tej fortecy zbudujemy przyszłe imperium. Jako nieliczna garstka będziemy władać tysiącami.
Zaćmienie nieźle się tu zorganizowało. Czas z tym skończyć. Porażająca amunicja. Pomoże.
Masy Kardża przestaną być nam brzemieniem. Jesteśmy wolni. Możemy podbijać. I nie poprzestaniemy na południku.
Hmm.
Znany świat zadrży, gdy nasz cień rozciągnie się ponad ziemią.
Mam na sobie ćwiartkę.
Pamiętajcie, tylko ja mogę wam to dać. Poprowadzić was.
Długonóg zawsze robi sporo hałasu.
Albowiem nie jestem już zwykłym człowiekiem. Władam potęgą samej śmierci.
Co to było?
Wiedziałem. Ktoś tam jest! Gdzie ona się podziała? Do diabła.
Ludzie cienia. Krew i pot niewolników zrosiły to pradawne pole bitwy. Niebawem zbierzemy żniwo naszego przeznaczenia. Na tej fortecy zbudujemy przyszłe imperium. Jako nieliczna garstka będziemy władać tysiącami.
A trafienie porażającą strzałą wywoła reakcję łańcuchową.
Matka przestaną być nam brzemieniem. Jesteśmy wolni. Możemy rozwijać.
No, ostatni pocisk.
Znany świat zadrży, gdy nasz cień wciągnie się w
No i popatrz. Teraz czas na dowódcę. Te głośniki muszą być podłączone do jakiegoś źródła zasilania. Prawdopodobnie w tym wielkim budynku. Tam go poszukam.
Co za fart!
Pamiętajcie, tylko ja mogę wam to dać. Poprowadzić was. Albowiem nie jestem już ledwie człowiekiem. Władam potęgą samej śmierci. Ludzie cienia. Krew i pot niewolników zrosiły to pradawne pole bitwy. Niebawem zbierzemy żniwo naszego przeznaczenia.
Uwięzieni Utaru. Muszę ich uwolnić. Szybko.
Cudzoziemka?
Kim ona jest?
Pomóż nam!
Uspokójcie się! Zaraz was uwolnię.
O, chwała ci!
Na tej fortecy zbudujemy przyszłe imperium. Jako nieliczna garstka będziemy władać tysiącami.
Czas upłynął. Maszyny są już na zewnątrz. Wprowadzam sekwencję detonacji. Alfa, Charlie, Echo. Szlak.
Trzymajcie się! Wyciągnę was stąd! Jesteście bezpieczni. Uciekajcie jak najdalej stąd.
Ale co zrobisz?
Posprzątam ten bajzel.
Sama?
To pewna śmierć.
Jasne. Dla tych zbirów. Słuchajcie, znajdźcie kryjówkę, ja się tym zajmę. Pora zająć się wezrechem.
Ja sam jeden będę władać sztukami przedwiecznymi. A kiedy już przejmę ich moc, zabezpieczę nam przyszłość.
Może najpierw zabezpiecz swoją kryjówkę.
A, zbawczyni południka. Jak miło, że sama się oddajesz.
Zamilcz, Wezrę. To koniec.
A skąd? Może wyparłaś nas z królestwa? Ale nadeszła pora zemsty.
Niszczyciel nie ułatwia sprawy. Trzeba go załatwić. Szybko! Udało się! Wezrę, będziesz następny!
Myślisz, że możesz mnie zaskoczyć?
Chcę patrzeć, jak umierasz.
Musiałbyś się bardziej postarać.
Wystarczy to. Oboje zginiemy w mgnieniu oka.
W porządku?
Tak, tak, dam radę.
Miałem nadzieję, że dasz tym łotrom do wiwatu, ale to... jest piękne.
Pozostali. Mieli się ukryć, czy oni...
Wszystko dobrze. Wszyscy mają kryjówkę. Będziemy tu obozować, aż odzyskamy trochę sił. Potem wezmę ich do pieśni ziemi.
Dzięki, Ew.
Słuchaj, czasem wśród swych majaczeń Wezre wspominał dawnych towarzyszy. Mówił, że lada dzień tu będą. Grozi nam coś?
Nie wiem. Ale dowiem się tego.
Wezre spędził tutaj trochę czasu. Rozejrzę się. Sprawdzę, czy zostały tu jeszcze jakieś siły zaćmienia.
Wierni członkowie zaćmienia, jeśli to widzicie, to opuściliście Królestwo Słońca, podążając nową drogą. To już prawie koniec tej podróży. Idźcie za słońcem poza bramę samotnego światła, a znajdziecie chwałę przyszłych podbojów. Czeka nas nowe imperium.
Już to kiedyś widziałam. To był chyba ostatni.
Zostawiłem wiadomość w beznadziei. Jeśli inni żyją, znajdą ją i dołączą tu do mnie.
Nie, jeśli już się nimi zajęłam, a zajęłam się.
Zostawiłem wiadomość.
Ciekawe, czy fokus mi coś pomoże.
Pięć plemion. Pięć bomb. Tyle tylko potrzebuję. Gdy ich stolice legną w gruzach, będą musieli poddać się mej władzy.
Jedno trzeba mu przyznać. Miał rozmach. No to już wiem chyba wszystko. Dam znać Jefowi o tym, co ustaliłam.
Jak poszło?
Kompani Wezrecha nie żyją. Utaru nie muszą się już obawiać zaćmienia. Podobnie jak reszta świata.
Cóż, nie myślałem, że taki zbieracz jak ja mógłby pomóc komuś takiemu, ale... W każdym razie, Aloy, szukaj nas w pieśni ziemi. Do zobaczenia.